Siła zadłużenia.
Well, in Rich Dad Poor Dad, I came out in nineteen ninety-seven.
W książce Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec napisałem po raz pierwszy, że nasz dom nie należy do aktywów.
I said your house is not an asset. It just went crazy.
Ludzi to rozsierdziło, rzucili się na mnie, bo jest to powszechne przekonanie.
But when, when you can't make your house payments, you find out it's the biggest liability you got.
Ale kiedy nie jesteś w stanie pokryć wszystkich opłat za dom, zaczynasz rozumieć, że to największe pasywa, jakie masz w życiu.
You very much more correct Right.
When you look at what's happened to home prices.
Wystarczy spojrzeć na to, co się dzieje dzisiaj.
And Donald and I love real estate.
Obaj z Donaldem uwielbiamy nieruchomości.
I love this. I think it's the best thing in the world sliced bread.
Uważam, że nie ma lepszego biznesu, ale jeśli się na nim nie znasz, jest trochę jak naładowana strzelba.
But if you're not smart with it, it's like a loaded gun.
Może cię obronić, ale możesz też od niej zginąć.
You know, you can protect yourself, you can kill yourself with it. So real estate is, to me, the best vehicle, but you have to be smart with it because we're using debt.
Dla mnie nieruchomości to najlepszy mechanizm gospodarki, ale trzeba się na nim znać. My na przykład wykorzystujemy zadłużenie.
Debt is the two-edged sword out there.
A długi są bronią obosieczną.
So you use debt, I use debt, but the more debt you use, actually you have to be smarter.
Ty je wykorzystujesz, ja też, ale im więcej z nich korzystamy, tym lepiej musimy się na nich znać.
So you can use debt to get richer.
Można użyć zadłużenia, aby się wzbogacić, ale może cię ono także pociągnąć na dno.
You can also use debt to wipe you out. So that's why, you know, I continue on saying we need financial education.
Właśnie dlatego stale powtarzam, że każdemu potrzebna jest edukacja finansowa.
Just say to somebody, get out of debt.
Kiedy radzisz komuś spłać długi, to niekoniecznie musi być to do końca dobre.
Well, that's not bad. You use debt.
Ty korzystasz z zadłużenia, prawda?
Debt is a great thing, and to be big and to be very successful, debt is a very useful weapon, but you have to be very careful.
Zadłużenie to wspaniała sprawa, kiedy chcesz odnosić wielkie sukcesy i rozwijać się. Wtedy to bardzo użyteczna broń, ale trzeba być ostrożnym.
That's correct. So the other thing with when people say live below your means,
Kolejna sprawa. Słyszę, jak ludzie mówią, żyj skromnie.
you don't like to live below your means, do you?
Ty nie lubisz żyć skromnie, prawda?
No.
Nie.
And I think when you say to somebody live below your means, you might be scared of it.
Myślę, że kiedy mówimy komuś żyj skromnie, zabijamy w nim ducha.
It's like saying to somebody, if you want to lose weight, go on a starvation diet.
To jakby powiedzieć, chcesz schudnąć? Zacznij się głodzić.
It doesn't make you healthier if you starve yourself.
Nie będziesz zdrowszy, jeśli zaczniesz się głodzić.
So I would rather get financially educated, and that's why I read, read your books, because I want to, this is my greatest asset, I want to feed my brain so that I can expand my means without getting into excessive debt or where I start to lose.
Ja bym raczej szukał finansowej edukacji, dlatego przeczytałem twoją książkę. Tutaj mam swoje największe aktywa, chcę karmić swój umysł tak, aby było mnie stać na coraz więcej, ale bez popadania w niepotrzebne długi, bo wtedy stracę.
Because debt, as they say, is a two-edged sword.
Jak mówiłem, długi to broń obosieczna.
Telling somebody to live below your means is almost inhumane.
Ale mówić komuś, by żył poniżej swoich możliwości, to prawie nieludzkie.
I never felt good doing it.
Nigdy tego nie lubiłem.
I wanted to strive to do better every day.
Wolę się rozwijać, codziennie zarabiać więcej.
I want to do better every day.
Lubię dobre życie.
I liked a good life. I tell the story of uh, taxiing underneath your jet.
Mogę tu opowiedzieć, jak przelatywałem pod twoim odrzutowcem. Ja leciałem swoim, takim małym.
You know, I, I was in my jet, but it was a little Learjet. And I look up, and there's the seven twenty-seven, and I taxied under it.
Nagle spojrzałem w górę i widzę Boeinga siedem dwa siedem.
I said, holy mackerel, <laughs> you know, and, and it's, it's big boys and their toys, but nonetheless, it inspired me.
Przelatywałem pod nim. Pomyślałem, do diaska. To są oczywiście zabawki dla dużych chłopców, ale zainspirowało mnie to przeżycie.
I said, okay, I'm, I'm in a Learjet now. It's time to step up.
Jestem na etapie małego odrzutowca, czas wejść o poziom wyżej, co nie znaczy, że odrzutowiec mnie uszczęśliwi.
And it doesn't mean the jet will make me happy. What makes me happier is wanting to get better, to get smarter, to do better.
Radość daje mi ciągłe rozwijanie się, uczenie, zarabianie więcej.
Well, I have a friend who was not successful at all, but was really up and coming.
Mam przyjaciela, który nie odnosił sukcesów, ale był wschodzącą gwiazdą. Miał jedną zasadę.
And he had a thing.
Latał wyłącznie pierwszą klasą.
He would only fly first class.
I'm not saying do this because for somebody but he needed that mentally.
Nie mówię, żeby robić tak samo, ale jemu było to potrzebne, psychicznie.
Right.
He wanted to fly first class because mentally he wanted to think he was the best, and that's it.
Chciał podróżować pierwszą klasą, by zbudować w sobie przekonanie, że jest najlepszy. O to mu chodziło.
And even though he didn't have much money at the time, this is years ago, he would always fly.
Chociaż nie miał wtedy zbyt wiele pieniędzy, zawsze kupował pierwszą klasę.
I used to criticize him, but it put him in a good state of mind, and he became a very, very successful guy.
Nawet go za to krytykowałem, ale to go ustawiło psychicznie i odniósł później naprawdę wielki sukces.
Very, very successful. And I, I've always remembered that he would never fly coach.
Zapamiętałem, że nigdy nie kupował normalnego biletu, nawet jeśli nie miał na to środków.
He would always fly first class, even though he didn't have the means to fly. So, look, it's complicated, but whatever it takes, train that.
Oczywiście to dość skomplikowana sprawa, ale ćwiczenie umysłu wymaga pewnych rzeczy.
Whatever makes you feel better about yourself, stronger, more confident, to want to do better.
Jeśli dzięki czemuś czujesz się silniejszy, bardziej pewny siebie, chcesz się rozwijać, to chyba właśnie o to chodzi.
And I think maybe that's the issue. And we're at the stage of our lives where, well, to ask for more is not really it.
My jesteśmy na takim etapie życia, że mieć więcej już nas tak nie motywuje, ale czuć się lepiej samemu ze sobą to nadal ważna sprawa.
But to do better, to feel better about ourselves is still important. It is very important. So that's why I don't like saying live below your means and and all that, because, you know, shopping is fun.
Dlatego nie lubię mówić ludziom, by żyli skromnie, liczyli każdy grosz, bo zakupy to przecież frajda, ładne domy też.
Nice, nice houses are fun.
At the same time, you have to be very careful.
Ale trzeba być bardzo ostrożnym, odpowiedzialnym,
Yes, but you have to be responsible about
Correct.
właśnie.
it. Like, you know, when, when you invited us up to your, uh, your little condo, your little duplex, or whatever they call it, we walked up there, and I've never seen a two-story, entire floor home in New York City.
Kiedy zaprosiłeś nas do swojego apartamentu tu na górze, nie wiem jak to nazywasz, ale kiedy zobaczyliśmy mieszkanie zajmujące całe dwa piętra wielkiego budynku w centrum Nowego Jorku,
And my <laughs> wife came and said, I never thought, I never really want to live in a condo, but she says, Mister Trump's house.
moja żona Kim powiedziała, wiesz, nigdy nie chciałam mieszkania w dużym budynku, ale to by mi chyba odpowiadało.
And it is spectacular.
Jest naprawdę przepiękne.
You know what I mean? And it's, I, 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 yes, I
And yet I don't need that, Rob. I
Ale wiesz, mnie
know.
don't, I don't need that.
ono nie jest potrzebne.
I had one nice bedroom with a good television set and a nice bed.
Wystarczy mi jedna sypialnia z wygodnym łóżkiem i dobrym telewizorem, ale to ja stawiałem ten budynek i ta powierzchnia była do wzięcia, więc postanowiłem, że ją wezmę.
You don't really need that. But it was in a building I had built, and it was there for the taking, so I figured I might as well do it.
Zamiast zrobić z niej dwanaście mniejszych mieszkań i sprzedać, zatrzymałem ją dla siebie.
And what have I done? Instead of selling the equivalent of twelve or thirteen units, I kept them. And by keeping them, I didn't sell them.
Po prostu nie sprzedałem tej powierzchni, została mi.
And that's okay. And it's become, you know, very valuable.
Dziś stała się bardzo wartościowa. Nie potrzebowałem jej wtedy, nie potrzebuję dziś, ale jest w niej coś miłego.
So uh, I didn't need that. I don't need it now. But there's something nice about it.
Right. And that's my message.
Moje przesłanie brzmi: zdobądź coś, a potem możesz to sobie zostawić lub sprzedać.
Achieve it, and then you can take it or leave it. But if you don't achieve it, then it's always something away from you.
Ale jeśli tego nie zdobędziesz, nie będziesz miał takich możliwości.
So again, that's why I'd be redundant about this, living below your means.
Dlatego nie mówimy nikomu żyj poniżej swoich możliwości.
I don't think it makes your spirit happy. Mm-hmm. It kills your spirit.
Przez to człowiek traci pomysłowość.
Also, if you don't have the financial education, when somebody says your house is an asset or these mutual funds are good or the stock will go up, and you don't know the difference between a good investment and a bad investment, because real estate can be a bad investment, stocks can be a bad investment.
Także gdy brakuje mu finansowej edukacji i słyszy twój dom to twoje aktywa albo te akcje czy fundusze inwestycyjne pójdą w górę, a sam nie potrafi odróżnić dobrej inwestycji od złej, bo nieruchomość też może być złą inwestycją, jakieś akcje również.
You don't know good investment advice from bad investment advice, then you're gonna be taken.
Jeśli nie odróżniasz dobrej porady inwestycyjnej od złej, to dasz się złapać.
This world is not kind, as they say.
Nasz świat nie jest zbyt delikatny, ujmijmy to w ten sposób.
The hardest thing that I've witnessed over the last year is seeing people that are very hardworking, very conservative, that invested in the stocks.
W ciągu minionego roku byłem najbardziej wyczulony na jedną rzecz. Widziałem, jak ciężko pracujący ludzie, konserwatywni, inwestowali w akcje.
I'm not talking about high-flying stocks. I'm talking about very solid companies.
I to tych bardzo solidnych, pewnych firm.
And their net worth is fifty percent of what it was a year ago, and they haven't done anything wrong.
A dziś mają w rękach pięćdziesiąt procent tego, co mieli rok wcześniej. Nie popełnili żadnego błędu.
Now, they put their money in stocks. I guess you could say that's wrong.
Oczywiście można zapytać, po co w ogóle inwestowali w akcje, ale to przecież nie jest błąd.
It's really not wrong because historically that's been okay.
Historycznie rzecz biorąc, to dobry pomysł.
So they went into conservative stocks, and a year later they're worth fifty percent, and all they've done is worked.
Zainwestowali konserwatywnie, a rok później ich inwestycje straciły połowę wartości.
And that's the hardest thing I've seen.
Oni cały czas ciężko pracowali.
That's, it's tragic.
Smutno to oglądać.
The thing that I want to say is this: you can invest in gold and lose money.
Ale przecież można zainwestować w złoto i stracić, w nieruchomości i też stracić, w akcje.
You can invest in real estate and lose money. You can invest in stocks and lose money. You can invest in oil and lose money.
Nawet na ropie można stracić.
You can also make a lot of money, like I said.
Ale można też na tych rzeczach sporo zarobić.
So really the reason we get together is because your financial intelligence, your financial I Q makes something valuable or not valuable.
Chcemy ci uświadomić, że to twoja finansowa inteligencja decyduje o tym, czy coś będzie dla ciebie wartościowe, czy nie. Trzeba odróżniać dobre inwestycje od złych, dobre rady od złych.
Like I said, you have to know a good investment from a bad investment, good advice from bad advice.